Witam serdecznie. W czasie tego filmiku będę kontynuować temat procentów. Pokażę, jak obliczać procent danej liczby, jak obliczać liczbę na podstawie jej procentu, powiem, co to jest promil i jak przedstawiać część pewnej wielkości jako procent albo promil tej wielkości. Zapraszam do obejrzenia. Obliczanie procentu danej liczby to najczęściej spotykane zadanie dotyczące stosowania procentów. Przypuśćmy, że rodzice obiecali Ci kupić nowy komputer za 2000 zł. Musisz tylko dołożyć z kieszonkowego 10% ceny. Ile pieniędzy musisz zgromadzić? 10% to 1/10. Odsyłam do pierwszego filmiku dotyczącego procentów. Tam pokazałam, jak zamieniać procent na ułamek. 1/10 z 2000 zł to 1/10 razy 2000, czyli 200 zł. Musisz uzbierać 200 zł. W tym prostym przykładzie wykonałam dwa kroki, aby obliczyć 10% z liczby 2000. Po pierwsze, zamieniłam procent na ułamek, a po drugie, pomnożyłam ułamek przez daną liczbę. Gdy masz zadanie na obliczanie procentu danej liczby, postępuj tak samo. Kolejny przykład. Pani Kowalska płaci ze swoich zarobków 342 zł podatku. Oblicz, ile zarabia pani Kowalska, wiedząc, że podatek stanowi 19% jej pensji. Jest to zadanie na obliczanie liczby, gdy dany jest jej procent. Możesz rozwiązać ten problem na dwa sposoby. Pierwszy sposób. Zamienić procent na ułamek. To pierwszy krok, a drugi podzielić liczbę przez ten ułamek. 19% to 19 setnych. Dzielimy liczbę 342 przez 19 setnych i otrzymujesz 1800. Drugi sposób. Ułożyć równanie. Niech niewiadoma x oznacza wysokość pensji. 19% pensji wynosi 342, czyli 19% z x równa się 342. Stąd masz równanie 19 setnych x równa się 342. Po podzieleniu obu stron przez 19 setnych otrzymujesz, że x równa się 1800. Pani Kowalska zarabia 1800 zł. Który sposób wybierzesz, zależy tylko od Ciebie.
Kolejne pojęcie podobne do procentu to promil. Promil to tysięczna część liczby. Promil jest więc jeszcze mniejszą częścią niż procent. 1% równa się 10 promili. Oznaczenie promili wygląda tak. Na rysunku obok zamalowano pewną część figury. Jaki procent kwadratu pozostał niezamalowany? To pytanie pierwsze do tego rysunku. A rozwiązanie. Przedstaw część niezamalowaną w postaci ułamka. Będzie to ułamek 6 szesnastych. Inna moja lekcja przypomina, że przy zamianie ułamka na procent trzeba pomnożyć ułamek przez 100%. Mnożę więc ułamek 6 szesnastych razy 100%. Mnożę 6 szesnastych razy 100, znak procentu przepisuję. Niezamalowana część stanowi 37,5% całego kwadratu. Kolejny przykład. W 4 kg roztworu znajduje się 2 gramy soli. Ile to promili całego roztworu? 4 kg zamieniamy na gramy. Będzie to 4000 gram. A następnie układamy ułamek. 2 do 4000. 2 czterytysięczne, czyli 1 dwutysięczna. Aby zamienić ten ułamek na promil, mnożysz ułamek przez 1000 promili. Czyli 1 dwutysięczna razy 1000 promili. Będzie to 1 druga promila, czyli pół promila. Ten roztwór zawiera pół promila soli. Po wysłuchaniu filmiku powinieneś wiedzieć, że przy obliczeniach procentowych zawsze najpierw zamieniasz procent na ułamek. Następnie, gdy obliczasz procent danej liczby, mnożysz ułamek przez liczbę, a gdy obliczasz liczbę na podstawie jej procentu, dzielisz liczbę przez ułamek. Życzę powodzenia w rozwiązywaniu zadań z procentami. Zapraszam do krótkich zadań testowych. Do zobaczenia.